Maurycy Popiel, znany z popularnego serialu M jak miłość, gdzie wciela się w postać Olka Chodakowskiego, jest postacią, która nieprzerwanie przyciąga uwagę widzów. Jego talent aktorski można dostrzec nie tylko w małych ekranowych rolach, ale również w filmach takich jak Miasto czterdzieści cztery czy Filip. Obecnie jego zmagania możemy śledzić również w programie Taniec z gwiazdami, gdzie pokazuje swoje umiejętności taneczne i odwagę w konfrontacji z nowymi wyzwaniami. O aktorze głośniej stało się w roku poprzednim, gdy w mediach pojawiła się informacja o jego rozstaniu z żoną. Paradoksalnie oboje postanowili unikać podawania szczegółów dotyczących rozwodu, co tylko zwiększyło zainteresowanie ich sprawami osobistymi. W dniu dwudziestego pierwszego września Maurycy Popiel odwiedził studio programu Pytanie na śniadanie, gdzie opowiedział o swoim podejściu do relacji międzyludzkich oraz męskości. W rozmowie na antenie Popiel zwrócił uwagę, że dla niego bycie męskim to przede wszystkim odpowiedzialność, zarówno za samego siebie, jak i za bliskich oraz otoczenie. Nie postrzega męskości jedynie przez pryzmat fizycznej siły czy rywalizacji sportowej. W jego rozumieniu męstwo łączy się z umiejętnością dbania o innych. W trakcie rozmowy aktor dodał również, że sposób, w jaki postrzegamy męskość, wpływa na to, kogo przyciągamy w związkach. Według niego wrażliwy mężczyzna, który odnajduje się w sztuce, raczej nie przyciągnie kobiety, która marzy o partnerze jeżdżącym sportowym autem i pasjonującym się meczami piłkarskimi. Pomimo popularności, Maurycy Popiel rzadko dzieli się informacjami na temat swojego życia prywatnego. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że jego matką jest utalentowana aktorka Lidia Bogaczówna, która od lat występuje w teatrze imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Można ją było oglądać w takich produkcjach jak Na dobre i na złe, Prawie Agaty, Hotel pięćdziesiąt dwa oraz Ojciec Mateusz. Co więcej, jego rodzina ma jeszcze jednego przedstawiciela na scenie, Andrzej Popiel, brat Maurycego, także jest aktorem i pojawia się na ekranie w różnych serialach, w tym Ojcu Mateuszu czy Komisarzu Aleksie. Zarówno jego matka, jak i brat potwierdzają, że artystyczna dusza Popielów wciąż znajduje swoje miejsce w polskim świecie kultury i sztuki. Dzięki swoim sukcesom Maurycy Popiel nie tylko rozwija swoją karierę, ale także buduje własny wizerunek mężczyzny, który stara się być przykładem odpowiedzialności i zrozumienia w relacjach z innymi.